Patrz, patrz.
Ja! Co? Patrz, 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 patrz! Da! Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku ponownie zmierzę się z moją młodszą siostrą w pojedynek, w pojedynek, wylosowanie w... Z nie, to jest, jak to się, jak ta gierka się nazywa? Stumble Guys, no jak można tego nie wiedzieć? Cześć, witam, cześć, mam na imię Dawid, a to jest Weronika.
No nie wiem. Cześć.
Nasze Instagramy e, gdzieś tam są.
Na pewno.
Ja Instagram, jak, jak można Instagram? Weronika kropka Janoszka, nie?
No.
No to tam wpadajcie. Wszyscy mają tam wbić w tym momencie. Teraz jak oglądacie teraz, to wtedy yy, odwdzięczycie się jakoś. Zasubskrybować i zostawić łapeczkę też możecie, ale wpadnijcie do siorki na Instagrama, bo wtedy może kiedyś tam będzie regularna. No a my, jak widzicie widzowie, ogólnie losujemy, będziemy musieli liczyć, kto ile wydropi legend i, i epików oczywiście powtórek, bo legend to jak widzisz zostało mi do dropnięcia tylko trzy w sumie, już będę miał wszystkie.
Jezu.
Epiki mam już wszystkie, jakie się da mieć, już nie ma innego skina i tak samo coś specjalnego, już masz te wszystkie skiny, więc polujemy głównie na te trzy skiny. Na Diaboła, na Stumble Kinga, Diabeł.
No. Diabała.
No Diabeł, nie Diabeł.
Diabeł.
Eee, na Walkirię i na Kinga. Więc może uda nam się dropić i będziemy widzami mieli po trzydzieści losów, czyli ja trzydzieści i Weronika trzydzieści. Na samym wstępie oczywiście łapeczka, subskrypcja i pamiętajcie oczywiście o oglądaniu filmu do samego końca. W sklepie pojawiła się mega oferta za dwadzieścia pięć baksów i jeżeli będzie tutaj dużo łapek, to kupuję tą ofertę i kręcę spinem e, z młodszym bratem jeszcze, bo z tobą już wtedy kręciłem, to możemy zrobić pojedynek młodszy brat versus młodsza siostra w kręcenie spinami, jeżeli to się uda, jeżeli brat oczywiście też się zgodzi, bo to też jest oczywiście tutaj widzowie potrzebne. No a my, moi drodzy, rozpoczynamy od kręcenia kołem. Ja, e, jako że jestem mężczyzną, czyli płcią dominującą, no to nie zaczynam, startuję.
O. Dominującą.
<laughs> No dobra, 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 trzysta pięćdziesiąt, cyk, leci, leci pierwsze, musimy liczyć, ile kto dropnie epików, ile legend, bo głównie bijemy się na legendy, wiesz?
No na pewno.
Na legendy i na coś specjalnego. Jeżeli dropniesz coś specjalnego, no i to jest, a właśnie, bo ja powiedziałem, ten kto wygra, dostaje tysiąc złotych. To zapomniałem o tym powiedzieć, to więc gramy o kafla, bo i tak tutaj kafel jest na szali, więc jest...
Patrz. No nie.
Ja! Ale by było!
Znowu.
Ale by było! Ale by było! Ale by było!
Patrz, patrz to.
Nie ma.
No Boże, jak ja mam nieszczęście.
Nie ma! To nie jest nieszczęście, tylko o! O! <laughs> O! Dobrze, nie dawaj, nie oddawaj, mi ma dawać.
Dawaj, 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 no Boże!
Ja to jest ten king, którego potrzebujemy, to jest on! Był on. To jest on, którego potrzebujemy. Ja nie mogę, ale emocje.
Patrz to.
No i, i że tak powiem, kupa. No nie, nie, nie dropi ci dobrze, ale czekaj, może teraz, legenda jest. No to masz pier... <laughs> A wiesz, w ogóle wiesz co jest najlepsze, że wszystko tutaj to jest duplikat, ja to po prostu dostaję siano już później, bo...
Nie denerwuj. Patrz, patrz.
Ja! Co? Co w ogóle? Jak? Jak w ogóle?
Łatwo z tobą, łatwo.
Jak?
Łatwo.
Jak?
Już.
siedemset za to jest aż?
Wygrałam już tysiąc złotych.
Co? Co?
Co?
Ja nie mogę, dobra, błagam, teraz ja. Teraz ja chcę.
Kochani, najprawdopodobniej wyda- wygrałam tysiąc złotych.
Nie wygrałaś, bo ja, bo jeszcze nic, bo to była, nie dropałaś ani jednej legendy, czyli...
Wygrałam. No wygrałam coś specjalnego, to sobie ten.
Ale to też musimy uzgodnić, ile legend to jest jedno coś specjalnego, może pięć.
No dobra.
Pięć legend to jest jedno coś specjalnego, żeby wiesz, dało się to później podsumować, bo na epiki nie liczymy, czyli no ja, żeby wygrać, to musiałbym dropnąć pięć legendarek, e, żeby był w ogóle remis.
Żeby był w ogóle remis.
Jest to matematycznie niemożliwe raczej, ale może dropnę też coś specjalnego, no bo w sumie wydaje mi się, że ta gierka też patrzy tak, że jak ja już mam te wszystkie skiny, to może dropi bardziej, nie? Żeby była większa beka. Patrz, leci coś specjalnego. Nie, legenda będzie. No dobra, git. No legenda nie jest zła, ale no ja nie mogę, no! Bardziej bym się cieszył, gdyby to nie był duplikat, no ale...
Dobra, łatwo.
O! Kurde.
Łatwo z tobą wygrałam już cały odcinek.
Dobra, no nie wygrałaś jeszcze, bo może jeszcze ja dropnę. Ja jeszcze... O! O!
Nie, jest, jest!
Ja! Ale miałaś już przez chwilę, co? Ale, ale byś miała, ale byś miała, jakbym drop.
Łatwo. Nie no i tak bym.
Pa! Ja nie mogę, jak jest blisko.
Jest.
A, a. No musi, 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 musi.
Jest!
Kurde, fix Kanada, no. Dobra, no jedna legenda, czyli ty masz jednego coś specjalnego, a jedną legendę. Okej, lecisz. Dawaj, kolejne.
Ej, w ogóle tak brając te coiny, to jedna legenda to jest trzydzieści, w sensie ten duplikat, a te coś specjalnego to jest aż siedemset, no to to powinno być...
siedemset. No bo patrz, bo to ma, ale tylko jeden procent jest na dropnięcie tego, nie?
No właśnie, czyli to powinno być, czyli to jest jedenaście procent, a to jest jeden, to powinno być y, jedenaście razy mniej niż siedemset, czyli siedemnaście podzielić przez jedenaście, znaczy siedemset jedenaście, no właśnie, więc powinieneś równo siedemdziesiąt legend.
No, dawaj matematyk. No ile? Około siedemdziesiąt załóżmy, około siedemdziesiąt, nie? No... Nie! Co ty policzyłaś? Nie! No nie! Kręć kołem, ty kurde, matematyku. Gdzie dziesięć legend powinienem dropnąć, a nie...
No, no to robisz dziesięć, żeby było, patrz, patrz.
No nie, bo to nie jest taka sama szansa, imo. No, to, to, to nie ma jednego...
Imo?
O! A nie, bo teraz ty dropisz, to musi być słabo, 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 słabo. Słabo!
Nie, dobrze, no ej!
Słabo, słabo, słabo!
Dawaj, dobrze, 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 kurde, fix.
Ale leci syf, ale leci syf. Co? Nie. Będzie syf. Będzie syf.
Fix.
<laughs> Kurde, fix Kanada. Uwaga. Jo. Jo.
Ledy się odklejają.
No to prawda. Widzowie, dajcie mi donata, bo nie mam pieniędzy na, na przylepienie LEDów, które mnie oświetlają, widzowie. Potrzebuję pieniędzy. Uwaga. Uwaga, oczywiście widzowie, żartuję. Jeżeli będziecie oglądać film do samego końca, to, to kupię te LEDy. Dobra, uwaga.
Popłaczę się.
Dobra, ale póki co ci leci mega słabo, bo tylko to, to, to ci dropło tak naprawdę. Coś specjalnego, a reszta to syf, no. Więc no, niby wygrywasz, ale, ale to jest taka...
Patrz. Jest!
Kurde, no dobra, no to, no to jedna legenda.
Niby wygrywam. Czyli ja mam sześć legend nad jedną, więc nie, nie masz w ogóle jakiegokolwiek podjazdu do mnie.
No nie, no ale ja bym tak tego i tak nie przeliczał.
Łatwo, widzowie.
Imo, to i tak nie powinno być tak przeliczane.
Powinno.
Pięć, pięć, pięć legend.
No pięć legend, a ja mam coś specjalnego i jedną legendę. Czyli mam sześć.
No czyli, czyli, no, no dobra, no dobra, ale teraz ja dropię sześć i cię rozwalam w tym momencie.
czterdziesty spin.
Możemy się założyć, że w, ty, w tych spinach nie będziesz miał... Y, pie, y, nie będziesz miał.
Ja się nie chcę o nic zakładać, bo ja się tak będę kafla w plecy, więc ja, ja nie chcę się o nic zakładać.
Możemy się założyć o jeszcze kolejnego kafla.
Tak, no pewnie, nie? Tak, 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 no może jeszcze o kolejne dziesięć tysięcy, a może piętnaście.
No chcesz, to możemy. <laughs>
No nie, ale to ty też wkładasz do puli tyle. No byś miała, to byś włożyła. Uwaga, Yeti.
No mam.
Yeti! Nie, na razie zostajemy przy tysiąc złotych, to jest potężna... Kurde. No dobra, ok, jest okej, jest okej. Robocik, robot, więc zawsze, zawsze coś to tak... O, babeczka!
Jest.
Kurde. Ale wiesz, że wygrywam teraz, nie?
Nie.
No jak nie?
Masz dwie legendy.
No. O, o! Ja nie mogę!
Jest!
Widziałaś, jak to się zatrzymywało już? Już prawie przegrałaś ten odcinek. A jakbyś się przegrywała, wiesz, no, żeby się to przegrywała, nie? Wystarczy, że ja dropnę tylko jeden, coś specjalnego i to już przegrywasz.
Nie, bo już...
No tak, bo ja wygrywam w legendach. Ja mam dwie legendy, a ty jedną.
No tak, no ale to, to, to był ostatni spin?
Więc jak ja dropnę coś... Nie, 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 no nie, no jeszcze będą ty... O! Dobra. Weronika, uwaga, kręci teraz po raz trzydziesty i czterdziesty. Lecisz. To są twoje przedostatnie spiny. Przedostatnie spiny lecą, widzowie. E, jestem nabuzowany lekutko. Znaczy fajnie, że dropnęliśmy to coś specjalnego, że dropłeś, bo aż siedemset tokenów to wiesz, to, to jest dwadzieścia spinów tak naprawdę.
Ale ty się powinieneś cieszyć, bo to jest twoja gra, a nie.
No tak, tak, no ale przegram tysiąc złotych, no to z czego mam się cieszyć? To, to, to jest takie kurde, wiesz. No nie, no nie, no już ci na pewno... Wiem na pewno, że następne coś specjalnego ci już nie dropnie. Że to jest niemożliwe. Że jak już to dropnie mi. Chociaż w sumie to tak czyta ta gra pewnie jakbym to ja otwierał cały czas, nie? Albo ty po prostu cały czas, to, to właśnie jest tak bez sensu trochę.
No.
No ale i tak wydaje mi się, że ja wygram. Wydaje mi się szczerze, że... Że, że ja wygram.
Ty wygrasz.
Mhm.
Masz dwie legendy. Ja mam siedem.
Ale wystarczy... No dobrze, ale wystarczy... Nie masz jeden, tylko masz sześć, bo teraz jeszcze nie dropłaś. Masz jedną. A, ale prawda jest...
Już siedem.
Denerwuje mnie ta gra, widzowie, denerwuje mnie, kurczę, denerwuje mnie takie coś, bo ja nie lubię.
Już osiem.
Nie osiem, nie osiem! Się tak nie ciesz! Nie osiem, tylko siedem. No bez jaj. Dobra, nie ma. Jeszcze już myślałem, że ten... Już ja widzę tego smoka, że jest tak blisko. O mechyto. O! Nie ma nas. Yeah, boy! Dobra. I uwaga, widzowie! Moje ostatnie dziesięć spinów. Jeżeli teraz nie dropnie mi coś specjalnego, to przegrałem ten odcinek. Błagam.
Nie, bo jak teraz się zrobię coś specjalnego, to mamy remis.
Eee, no, zależy ile legend dropnę. Patrz, leci, jest coś specjalnego. Je, ale jest Walkiria, nie mam jej. Nice. Dobra, okej. Czyli konto się ulepszyło w jakimś stopniu, bo dropłem skina, którego nie miałem, nie? Więc fajnie. No te wszystkie epiki to już mam. Co ty tak cieszysz, kurde? Co ty tak cieszysz? Zaraz się ten uśmiech z twarzy zejdzie, jak mi dropnie tutaj coś specjalnego skin. I będziesz musiała tylko patrzeć i zazdrościć. I zazdrościć mi wygranego odcinka.
Jak ty wygrasz, to ja ci daję trzy złotych?
Nie no, to po prostu ja nic nie tracę, nie?
A.
No, bo funduję full. Uwaga.
<laughs> Diabeł.
Już, już, ty już nie masz szans.
No, jakbym teraz dropnął. Patrz, leci, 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 leci. Leci, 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 będzie, będzie. Będzie, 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 będzie.
To będzie. Na powodzi.
Epic, coś specjalnego. O, i teraz go czuję, czuję go. Ja nie mogę, błagam, błagam, nie, nie, niech mi się te spiny nie kończą, jeszcze to teraz czuję.
Aż mi ciebie żal, naprawdę.
Eee, ale przynajmniej legenda, której nie miałem, to powinno być...
Przykro mi, Dawid, nie przejmuj się.
Dobra, masz ostatnie dziesięć spinów, to już i tak nie ma znaczenia, ale jeżeli teraz jeszcze dropniesz coś specjalnego, teraz to bym jedynie z czego by się ucieszył, z czego byś mogła dropnąć, nie? To właśnie są te legendarne skiny, których nie mam, czyli Diabeł i ten król.
Czemu diabeł?
Diabeł i król. Nie, króla mamy, czy nie? Jakiego my skina dropliśmy, którego nie mieliśmy?
Tego wa... wal...
A Walkirię. Okej, czyli jest...
Ale ona się chyba nie nazywa Walkirii. Ona się
Nazywa się Walkiria chyba, wiesz? Chyba, chyba Walkiria. Ale no to jedynie, no to diabeł został.
ale nie nazywa.
I diabeła i ten, ten, i król, król.
Coś było. Król!
Król tam mignął. Kurde, powiem ciężko, powiem wam, widzę, ciężko jest zdobyć wszystkie legendarne skiny, bo już tych szczęśliwych spinów tutaj otworzyłem, no naprawdę myślę, że już spokojnie z pięćset i, i dalej nie mam wszystkich, więc to jest naprawdę mega dziwne, nie? Że dalej to, że dalej nie mam wszystkich legend. Wszystkie epiki mam już na przykład, ale legend jeszcze nie wszystkie. I w ogóle wszystkie coś specjalnego mam, a nie wszystkie legendy, to jest dziwne. No, nie, jakbyś dropła, byś dropła tego skina, tego coś specjalnego, to by się po prostu, kurde, chyba w łeb strzelił, nie?
<laughs>
No to jest niemożliwe. To jest ewidentnie nierealne, ale i tak moim zdaniem ee, i tak ja wygrałem ten odcinek.
Mam z dziesięć legend, a ty masz trzy.
No dobra, no to no, no teraz ci posypało legend. No dobrze, widzowie, zostało nam tysiąc trzysta coinów. Grać nie będziemy, bo to był szybki odcinek z, no chciałem zobaczyć, czy mam szansę w ogóle, e, czy, czy mam... Chociaż wiesz co? Nie, dobra. Zrobimy tak, po pięćdziesiąt spinów, bo starczy coinów. Po pięćdziesiąt spinów, e, czyli jeszcze mamy ja dwa i ty dwa, takie rolki i ja zobaczę, że ja wygram.
A ja ty wiesz, że ja już robiłam. No bo patrz, ja byłam pierwsza, no ja też zakończyłam.
E, trzydzieści.
Ja mam więcej.
Aha, ty byłaś pierwsza! A ja to liczę, jakbyś była... Aha! Aha! Czyli ty zrobiłaś czterdzieści.
No.
Okej, czyli po trzy jeszcze. Znaczy no, ja dwa, a ty jeden. Czyli ja tutaj mam większą szansę na wygraną teraz.
No nie masz.
Ale nie, jak my to liczyliśmy, kurde.
No,
Jakoś się pomieszało. Pomieszało się jakoś.
no nie no, patrz, ja zaczęłam i ty za mną, i potem znowu ja i ty, i ty, i znowu ja, i ty, i znowu ja.
A, znowu Walkiria, kurde, szkoda, że już ją mamy. E, a, dropa mi Walkiria, właśnie to trzeba liczyć. Ale nie, to tutaj jest bitwa na coś specjalnego skina. W sumie te już legendy mnie nie interesują. E, no dobra, czyli ja jeszcze dwa razy i ty raz, okej, dobra, rozumiem. W sensie chyba tak jest. Widzowie, przepraszamy was, jak pomyliliśmy się w obliczeniach, ale po prostu zbyt duże emocje, zbyt duże pieniądze na szali i, i patrz, jest coś specjalnego.
Jak działa te koło fortuny, że ten coś specjalnego skin to jest, nie wiem, różnie?
No masz jeden procent, czyli tak matematycznie rzecz biorąc to jeden procent, czyli no
Tak, King! Kur... Raz na sto spinów. Okej, o, o twoje ostatnie dziesięć spinów. Ostatnie. No nic ci nie dropnie, mi dropnie. Tak, bo matematycznie ja będę miał większą szansę.
matematycznie ja mam większą.
No nie ja, bo tobie dropło, więc im dalej idziemy, tym bliżej jest do dropnięcia kolejnego spina. Więc jeżeli teraz nie dropniesz, to ja mam bardzo duże szanse na dropnięcie tego skina.
Nie masz.
No mam!
Zerowe.
No jak zerowe? Mam gigantyczne.
No bo po pięćdziesiąt, czyli ty będziesz...
Nie! Dobra.
Ty będziesz miał tego
No ja będę go miał.
Ale ja i tak wygrywam.
No nie, bo jeżeli ja go dropnę, to jest chyba... Kurde, nie wiem, czy jest remis. Chyba będzie... Nie, no na pewno nie jest remis, no masz więcej legend, o wiele więcej legend ci dropiło. Znowu? Nie. Jak myślę, że z trzy cztery legendy więcej ci dropiło ode mnie, więc no to jest dobra przewaga. Eee, ale i tak uważam, że jestem lepszy. Na pewno w Stumble Guys. Musielibyśmy zrobić odcinek, że gramy w Stumble Guys, w grę na kompie tutaj i ten, kto wygra, ten wygrywa.
No.
Bo, bo, bo te losowanie to...
Nigdy w to nie grałam na koniec.
No to, no to musimy zrobić taki odcinek. Widzowie, jak będzie dużo łap, to tak zrobimy. Teraz skupmy się na losach, bo ja tutaj jeszcze teraz, uwaga, no tak już są blisko T T, że ja czuję, że po prostu w kościach, że mi dropnie na pewno w tych ostatnich dziesięciu. Na pewno mi dropnie. To jest niemożliwe, żeby mi nie dropło.
Uj.
Epickie. I teraz ja. Okej. Okej. Witam państwa na dropnięciu skina coś specjalnego.
Mm.
Ze mną była moja siostra, e, ponieważ no to jest sto procent szans. Nie ma opcji, że mi nie dropnie ten skin.
Możemy się założyć.
O ile? Dobra. Uwaga! Widzowie! Ja wiem, że mi to dropnie. Po prostu czuję to w kości. Patrz, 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 patrz! Tak! Jackpot! Jackpot! Jackpot!
Nie, wychodzę stąd.
Jackpot!
Wygram.
Trafiony! Trafiony! Zatopiony! Łatwo. Łatwo. Nie dało się prościej tego zrobić.
Widzowie.
Nie dało się tego zrobić prościej.
Straciłam pięćdziesiąt złotych.
To było banalne. Banalne.
pięćdziesiąt złotych!
That's right, boy. Tak to się robi. Tak to się robi w Ameryce. Tak to się robi w Ameryce. Wiedziałem, że tak będzie. Dwie, ale to jest pierwszy odcinek. Pa. Kurde, znowu Walkiria, dałoby coś innego. E, jak się z tym czujesz, nie?
Ale i tak wygrałam cały odcinek.
No cały odcinek tak. Chociaż to Walkiria dropła, nie?
Mam pięć.
Nie, <laughs> ale zyskałeś dziewięćset pięćdziesiąt, ja nie wiem, z czego ty się martwisz.
A.
Widzowie, zostało nam tysiąc czterysta żetoników. Jakbym odbiłoby mi i bym dokupił to, no to mielibyśmy e, ponad pięć tysięcy żetonów i dałoby się za to zrobić solidny opening, więc zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i dajcie znaka w komentarzu, czy chcielibyście taki opening kolejny, na przykład jeszcze z moim młodszym bratem, to wtedy w trójkę byśmy tu siedzieli i rolowali na przykład po pięćdziesiąt spinów. Dajcie znaka, no i subskrybujcie oczywiście, to wtedy będzie więcej odcinków. Cześć!